Świadek opisał mój cel jako wyjątkowo denerwujący. Czy to może ty? Brak inteligentnych form życia.
Zachowujesz się niczym imbecyl. Kiedy rozdawali inteligencję, musiało cię zabraknąć. Twój pan nie nauczył cię chodzić przy nodze?
Ty zajmij się drzewem, ja powyrywam chwasty.
Oto odgłos tego, co nieuchronne.
Nikogo nie obchodzi twój śmieszny, mały kraj, chłopczyku.
Bez rewelacji, ale wystarczy.
Nie boję się smoków.
Zostałeś pokonany.